Potrącił motocyklistę i odjechał z miejsca wypadku. W amerykańskim Temple Hills w stanie Maryland doszło do groźnego wypadku. Kierowca samochodu osobowego wjechał z impetem na jezdnię, potrącając motocyklistę i jego pasażera. Zdarzenie zarejestrowała kamera monitoringu. Do zdarzenia doszło w poniedziałek około godzina czternasta trzydzieści lokalnego czasu. Kierowca samochodu uciekł z miejsca wypadku. Zdarzenie zostało zarejestrowane przez kamerę monitoringu zamontowaną na budynku sklepu. Jeden z właścicieli tego lokalu stwierdził, że chociaż nic nie usprawiedliwia kierowcy, który odjechał nie udzielając poszkodowanym pomocy, to wypadki zdarzają się na tym skrzyżowaniu co kilka tygodni. Jak dodaje, powodem jest ustawiony w pobliżu znak, który utrudnia widoczność uczestnikom ruchu. Policja informuje, że życiu potrąconych osób nie zagraża niebezpieczeństwo. Obecnie trwają poszukiwania kierowcy, który odjechał z miejsca zdarzenia.